Cześć, nazywam się Sebastian Wilczek i jestem szefem kuchni oraz współwłaścicielem Dobroczynna Bistro oraz absolwentem kierunku gastronomia i hotelarstwo w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Dzisiaj pokażę Wam tacosy. Tacosy standardowo kojarzą się każdemu z Meksykiem i z mięsem. Ja dzisiaj zrobię je w Polsce i bez mięsa. E, zrobimy je z boczniakami. Szarpane boczniaki, które będą delikatnie imitować nam szarpaną wieprzowinę lub wołowinę, która jest bardzo klasycznym dodatkiem do tacosów. Do tego będzie jeszcze kilka dodatków, między innymi marynowana kapusta czerwona oraz piklowana cebula czerwona. Ale żeby nie było nudno i żeby dodać trochę pikanterii, użyjemy majonezu z papryczką chipotle. Wiadomo, że majonez nie jest zbyt lekkim dodatkiem, więc tak delikatnie sobie go dodamy, natomiast będzie on taki naprawdę ostry i z charakterem. Do tego wszystkiego będzie kolendra i jeszcze taki jeden składnik, ewentualnie dla podostrzenia apetytu, czyli sos tabasco. Całą zabawę zaczniemy od zamarynowania cebuli. Klasycznie w kuchni polskiej zamarynowałbym ją z użyciem octu, cukru, wody i jakichś przypraw typu gorczyca, może goździki. Natomiast ja ją zrobię o wiele szybciej, bo pokroję ją w plasterki i zamarynuję sokiem z limonki. Kroimy cebulę w drobne, cienkie plasterki po to, żeby szybko się zamarynowała. Sok z limonki idealnie ją doprawi, sprawi, że będzie lekko miękka i fajnie kwaśna. Przekładamy ją do miski. Po zamarynowaniu ten kolor też będzie bardzo wyrazisty. Zresztą zaraz wszystko zobaczycie. Jeśli nie macie limonki, możecie również użyć cytryny. Ten smak będzie lekko inny, natomiast również bardzo dobry. W całym tym marynowaniu chodzi nam przede wszystkim o ten kwas, który jest zawarty właśnie w tych cytrusach. Zobaczcie, tak pokrojoną cebulę zalejemy teraz sokiem z limonki. Jeszcze jedną połówkę, tak żeby faktycznie ta cebula pływała w tym soku. O, jaka soczysta nam się trafiła. Tak zalaną cebulę mieszamy. Lekko ją możemy tak pougniatać, natomiast nie za mocno, żeby jej po prostu nie zniszczyć. Więc lekko ją mieszamy. Ten kolor już się zmienia, natomiast zobaczycie później, jak to będzie wyglądało. Odkładamy na bok i zabieramy się za kapustę.
Kapusta również jest drobno posiekana, a to dlatego, że nie będziemy jej gotować, smażyć, piec. Ona będzie na surowo, jedynie zamarynowana. Aby ją zamarynować, użyjemy odrobiny oleju, tak myślę około półtorej łyżki, a następnie przyprawy. Kmin rzymski, bardzo fajny, aromatyczny składnik, który doda naprawdę dużo zapachu do naszego dania. Następnie papryka wędzona. Tutaj w tym daniu będziemy chcieli przemycić dużo tego aromatu wędzenia. On mimo wszystko sprawi, że to danie będzie smakowało trochę, jakbyśmy tam mieli dużo mięsa. Następny składnik, czosnek granulowany. Ja ten składnik akurat bardzo kocham w takich daniach. I żeby kapusta zmiękła i była bardzo dobrze doprawiona, dodamy jeszcze soli. Całość mieszamy dokładnie, również lekko ugniatając. Dodatek soli do marynaty sprawi, że kapusta puści trochę wody i całość będzie ładnie wymieszana z tymi przyprawami i fajnie nam później będzie się komponować w daniu. Zobaczcie, jak to pięknie błyszczy, jak pięknie to wygląda, a jak pachnie. Dobra. Odkładamy na bok, kolejny element gotowy. Następnym składnikiem będzie majonez. Ale jak już wcześniej wspomniałem, nie taki znowu zwykły majonez, bo majonez z dodatkiem papryki chipotle. Papryka chipotle brzmi bardzo egzotycznie, to jest rodzaj ostrej papryki uwędzonej. Ja ją tutaj zmiksowałem, żeby łatwo nam się wymieszała z tym majonezem. I dodamy sobie tutaj do tej miseczki i lekko sobie wszystko wymieszamy. A może całości nie będę dodawał, bo byłoby to bardzo ostre. Natomiast troszkę dla zaostrzenia całego dania jest bardzo mile widziane. Jeśli nie macie takiej papryki, możecie ją idealnie zastąpić mieszanką papryki wędzonej oraz papryki ostrej. Wtedy będziecie mieli ten aromat wędzenia oraz ostrość papryki chipotle. I gotowe. Odkładamy na bok. Kolejnym elementem będzie nasz główny składnik, czyli boczniaki. Boczniaki musimy sobie poszarpać. W tym celu bierzemy całą miskę boczniaków i powoli Żmudna praca troszkę, natomiast później nam to naprawdę wynagrodzi w całym daniu. Szarpiemy te boczniaki na takie mniejsze kawałki, dzięki czemu one bez problemu nam się zrobią na patelni. Będą fajne, chrupiące i bardzo przyjemne do jedzenia. Jeszcze poszarpię kilka i przejdziemy do marynowania tych boczniaków. Bo przed smażeniem trzeba je zamarynować, żeby były bardzo smaczne. Boczniaki to jedne z moich ulubionych grzybów. Myślę, że na drugim miejscu są pieczarki. Natomiast bardzo dobrze przygotowane boczniaki są chrupiące, pełne smaku, aromatu. Możecie je używać w przeróżnych daniach, między innymi właśnie w takich tacosach, ale bardzo fajnie sprawdzą się też we flakach. W sensie można zrobić wegańskie flaki z boczniaka. Jest bardzo dużo zastosowań do tego grzyba. Można go piec, smażyć, grillować. My go dzisiaj usmażymy w wysokiej temperaturze, co zaraz zobaczycie. Jeśli chodzi o smażenie grzybów, należy pamiętać o tej wysokiej temperaturze. Myślę, że każdemu z Was się zdarzyło kiedyś smażyć pieczarki na przykład i te pieczarki zaczęły się gotować na patelni i to z tego nic za bardzo nie było, bo były takie szare i ugotowane. To po pierwsze należy właśnie pamiętać o temperaturze. Czym wyższa temperatura, tym lepiej dla pieczarek, dla, dla wszelakich grzybów właśnie typu boczniaki, czy nawet borowiki, czy podgrzybki. Drugą rzeczą, którą trzeba bardzo pilnować, to jest ilość grzybów, które wrzucamy na patelnię. Czym więcej grzybów wrzucimy na patelnię, tym gorzej one się będą smażyły. Więc warto takie smażenie rozdzielić sobie na partie i wtedy uzyskamy super chrupiące grzyby. Boczniaki są już poszarpane, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Teraz wystarczy je doprawić. A musimy je naprawdę mocno doprawić, żeby one w tych tacosach grały takie główne skrzypce. Znowu używamy kminu rzymskiego. Jedna z moich ulubionych przypraw, bardzo aromatyczna, idealnie pasuje również na przykład do humusu. Dalej, papryka wędzona, żeby tej, tego aromatu wędzenia w naszym daniu było dużo. Papryka słodka, ona daje bardzo fajny kolor, ale również słodki smak. Imbir podkręci nam to wszystko lekko azjatycko, także dzisiaj takie mieszanina kuchni meksykańskiej, azjatyckiej nawet. I czosnek granulowany. Całość wykończymy odrobiną soli. I żeby to wszystko mogło się przegryźć, a później ładnie nam się smażyło, dodamy jeszcze olej.
Teraz wystarczy dokładnie wymieszać, żeby te wszystkie przyprawy weszły nam w te boczniaki, żeby one faktycznie się zamarynowały. Zobaczcie, tak wyglądają zamarynowane boczniaki. Teraz wystarczy je usmażyć, one zyskają piękny kolor, aromat i będą lekko chrupiące przy tym wszystkim. Także włączam patelnię, rozgrzewam ją na maksa i zaraz będę smażył. Patelnia jest naprawdę bardzo mocno rozgrzana. Zobaczcie, aż dymi. I na taką patelnię wrzucamy boczniaki. Aż posłuchajcie tego. Słyszycie? One pięknie skwierczą. Ja je rozdzielę na pół, tak jak mówiłem. Połowę będę smażył, a połowę poczekam na drugą partię. Zobaczcie, tak usmażone grzyby będą naprawdę turbo pyszne. Ja je przekładam teraz na talerz, żeby lekko przestygły, ale też odpoczęły sobie troszkę po tym smażeniu. One są bardzo gorące, bardzo chrupiące i naprawdę rewelacyjne. I teraz to, co jest bardzo ważne, nie myjemy teraz tej patelni, zostawiamy ją na razie i na taką gorącą patelnię układamy nasze takosy, czyli placki kukurydziane. Jeśli nie macie takich placków, możecie bez problemu użyć placków pszennych. One często są dostępne w sklepach, natomiast jeśli chcecie zjeść takie prawdziwe takosy, myślę, że bez problemu też znajdziecie te placki kukurydziane. Patelnia jest gorąca, układamy pojedynczo takie placki, a może nawet dwa się zmieszczą. Chodzi nam o to, żeby je zagrzać. One zagrzeją się na tej patelni, która jest w dużej ilości składników, ma ten tłuszcz po smażeniu grzybów. Będzie naprawdę rewelacyjne to danie nasze. I zobaczcie, takie placki zagrzane robią się od razu o wiele bardziej elastyczne i miękkie. To układam na tym naszym talerzu. I zaczynamy składać nasze takosy. Zaczynamy od majonezu. Tego majonezu, słuchajcie, odrobinka na środek. Rozsmarujcie sobie to, żeby też to nie pływało w tym tłuszczu. Ten majonez ma tylko nam lekko doprawić to wszystko. Następnym składnikiem będzie kapusta. Kapusta, która została wcześniej zamarynowana i doprawiona. Ona puściła lekko tutaj soki, ale jest naprawdę fajna, lekko zmiękła dzięki temu wszystkiemu. Już nakładamy sobie ją na środek naszego takosa. Następnie układamy smażone grzyby. Uważajcie tylko z ilością, żeby później można było to ładnie złapać i zjeść. Także nie przeginamy, nie robimy takiej wielkiej tutaj kupki jedzenia, tylko faktycznie nakładamy takie półtorej łyżki tych grzybów mniej więcej na górę.
Teraz czas na następny składnik, który doda nam kwasowości, czyli marynowana cebula. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Jest super różowa, lekko zmiękła. Będzie też fajnie chrupała nam tutaj, ale nie będzie tego takiego mocnego cebulowego aromatu. I ostatni tacos. Przed nami jeszcze dwie rzeczy. Jedna z tych rzeczy jest dość kontrowersyjna, ponieważ jedni ją kochają, drudzy nienawidzą. Jest to kolendra. Ja mam taki piękny bukiet kolendry. Ja ją osobiście bardzo kocham. Naprawdę często ją używam w daniach. Pięknie nam to wszystko przystroi. Zobaczcie, jaki pięk-, jaki cudowny tutaj kolor dodała. Zgarniam właśnie te liście. Dodaję na górę. Tych łodyżek nie wyrzucajcie. Łodyżki idealnie nadają się na przykład do zrobienia oleju ziołowego. Że tak, mamy już przygotowane nasze piękne tacosy. Dla wielbicieli mocniejszych smaków mam jeszcze pokrojoną papryczkę chili, którą dam kilka plasterków na górę. Dobra. I jeśli chcecie, a naprawdę polecam, warto to wszystko skropić jeszcze sokiem z limonki, dlatego położę tutaj takie dwie ćwiartki limonki. Ewentualnie, jeśli lubicie jeszcze mocniejsze, ostrzejsze dania, polecam Wam skropić to wszystko delikatnie sosem tabasco. Ja tak właśnie jedno, jednego tacosa tu skropię. I gotowe. Nasza meksykańsko-polska uczta z grzybami w roli głównej gotowa.